Witam wszystkie byki w czytaniu na luty. Jest to rozkład ogólny, więc na pewno nie dla każdego z Was. Słuchajcie, tutaj w tle czytania jest jakiś związek, jakaś relacja taka no, ukryta. Tutaj nie jest coś jawne, nie jest to taki związek, że tak powiem, formalny. To są kochankowie. To też mogą być jakieś decyzje do podjęcia w związku z tym, co się tutaj zadziewa. Idziemy dalej. Jest bardzo, bardzo ciepła, harmonijna taka relacja, uczucia, takie ciepełko, takie wzajemne danie sobie tego, czego potrzebujecie i takie, no wszystko to jest takie fajne, takie fajne, takie harmonijne i przyświeca temu wszystkiemu gwiazda i jest takie przyjemne, było przyjemne, bo teraz z czymś się trzeba zmagać i tutaj pojawiły się jakieś trudności, jakieś mm, przeszkody, jakieś są sprawy do wyjaśnienia, jakieś działania do, do podjęcia. I ktoś może mieć takie poczucie, że wszystko tak sprzysięgło się dosłownie przeciwko niemu i musi sobie sam poradzić, sam staje naprzeciwko tych wszystkich problemów, ale jest to osoba dzielna, silna i ona daje radę w tej całej trudnej, zagmatwanej sytuacji. I też widać tutaj, że jest nad nią taka sprzyjająca jej energia, aby pomóc jej w tym, w tych, w tych działaniach, w tych zmaganiach, w tym zmaganiach się, bo tutaj bardzo duże znaczenie ma czyjś umysł, myśli, przemyślenia, decyzje, wnioski, takie, takie bardzo rzeczy właśnie umysłowe. Coś jest do, do przemyślenia, coś jest do, do odcięcia. Tutaj być może ktoś waha się, nie wie co zrobić, czy robić te czystki w swoim życiu, w swoim umyśle, czy nie. I to bardzo ma duży wpływ na, na tą całą sytuację.
Być może u niektórych z Was jest kobieta, która jest taka chłodna, analityczna. Ona wybierze to, co jest rozsądniejsze, niż pokieruje się swoim sercem i tutaj ona może zażądać pewnych spraw, aby się potoczyły tak, a nie inaczej, pewnych decyzji. Tutaj też mogą być jakieś sprawy formalne, też urzędowe, bo ta cała miłość, ta, ta szansa na, na to coś fajnego, nowego jest piękna. Ten cały kielich stoi w pozycji przeszkody, czyli on jest jakimś utrudnieniem tej całej waszej sytuacji życiowej. Może stoi na, na przeszkodzie jakiemuś związkowi, jakiejś właśnie innej relacji. Być może byliście z kimś innym, a pojawiło się, się coś nowego i to takie jest taką solą w oku. I musicie tutaj kierować się swoją intuicją i tak, swoją intuicją, swoją wrażliwością, tak słuchać swojego serca, swoich też emocji posłuchać, bo tutaj też jest dla niektórych z Was też jest kobieta, druga kobieta się pojawia, która jest taka ciepła i uczuciowa i ona właśnie jest taka w całej tej sytuacji mocno, taka mocno wciągnięta w tą sytuację i ona, ta kobieta, musi też dokonać pewnych wyborów, podjąć decyzję, co jest dla niej trudne, bo ta kobieta też pewne rzeczy ma w ukryciu i wszystko jest takie tutaj tajemnicze. Słuchajcie, karty radzą, aby podjąć jakieś, jakieś decyzje, no coś wybrać, bo mm, możliwe, że e, przyjdzie do Was coś bardzo, coś bardzo uczuciowego, jakiś nowy początek w sprawach emocjonalnych, ale będzie taki e, naprawdę taki, taki romantyczny, taki wzniosły, takie serducho będzie miało przyspieszone bicie, taka duża emocjonalność. Dla niektórych z Was może to być jakiś młodszy partner, na pewno nie dla wszystkich, ale on tak no, zmierza w Waszym kierunku i cały ten galimatias trzeba sobie jakoś no, ogarnąć i, i spróbować poukładać. To takie są energie z kart. Dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia.